Witaj w kolejnym nagraniu Kalyanii Yoga i Qigong. Chcę Tobie dzisiaj opowiedzieć o parze organów wewnętrznych. Jest jesień. Organem, który jest dopasowany do jesieni, są płuca. Płuca to jest metal yin. Nasze organy wewnętrzne są ze sobą dopasowane. Nazywa się to Zang Fu. Yin to jest organ Zang, czyli pełny, tak jak płuca, a Fu to jest organ Yang, czyli pusty. I w przypadku płuc parą jest jelito grube. Płuca gromadzą emocje smutku, żalu, żałoby. Kiedy trzymamy jej dużo, kiedy jej doświadczamy, nie transformujemy w życzliwość do siebie, do świata, stają się ciężkie. W ten sposób też nasze jelito grube nie może odpuścić. Mogą powstać w ten czas problemy trawienne, problemy z wydalaniem tego, co jest nam już niepotrzebne w ciele. A w przestrzeni naszego życia i naszego samopoczucia w życiu są to sytuacje, w których jesteśmy utknięci, z których nie możemy wyjść, z których nie mamy siły wyjść. Siedzimy w nich, jest nam niewygodnie, ale nie możemy odpuścić. Są to sytuacje emocjonalne, relacje z ludźmi, może jakaś praca, która jest dla nas nieprzyjemna, może coś, co czujemy, jakiś nałóg, który jest dla nas nieprzyjemny. To jest coś, w czym jesteśmy utknięci i nie możemy tego odpuścić. Więc zapraszam Ciebie do praktyki, która pochodzi od Master Zhuanga. Jest jednym z elementów praktyki Wuji Hundun. Jest to praktyka, która wspiera umiejętność oczyszczania i wydalania, oddawania, odpuszczania wszystkiego, co leży. Zatyka jelito grube. Jest to praktyka wymiatania wszystkich śmieci z życia, które są niepotrzebne. I oczywiście też z Twojego ciała. Więc zapraszam Ciebie do praktyki i do zobaczenia po ćwiczeniach.
Rozpocznij od pionowego wyrównania energii. Poczuj Twoje stopy stojące stabilnie i płasko na ziemi. Otwórz punkt nerka 1. Sięgnij świadomością do serca Matki Ziemi. Poczuj jej karmiące niebieskie światło wpływające przez Yangquan nogami w stronę nerek. Poczuj, jak rozpływa się w brzuchu na wszystkie organy wewnętrzne. Poczuj, jak teraz niebieskie światło płynie do płuc i serca. Rozpływa się na całą klatkę piersiową. Wpływa do gardła, rozpływa się po gardle. Wpływa do głowy i rozpływa się po całej Twojej głowie. Poczuj, jak świadomością sięgasz przez czubek głowy w stronę Twojej gwiazdy duszy. Wewnętrznym wzrokiem zobacz jej światło. Z wydechem spłyń w dół, otaczając się płaszczem światła.
Całe światło łączy się w jeden strumień i wpływa do Twojego serca. Przez ramiona wpływa do dłoni. Złap kulę światła w dłoniach. Otwórz lewą nogę na szerokość bioder. Stań stabilnie. Rozpocznij przesiewanie energii chroniącej Twoje ciało. Skieruj dłonie w stronę Matki Ziemi, dociskając punkt Lao Gong. Z wdechem przesuwaj dłonie do końca klatki piersiowej, z wydechem opuszczaj w dół. Obserwuj. Obserwuj swój oddech, obserwuj ruch dłoni. Pozwól swoim dłoniom sczytywać informacje, które są w Wai Chi. Pozwól im przesiewać i porządkować to, gdzie jest za dużo, przesuwać w miejsca, gdzie jest za mało. Zaufaj swoim dłoniom i swojemu ciału. Wydech. Ułóż dłonie u dołu brzucha i z wdechem podnieś do góry, z wydechem ściągnij w dół do jelit. Wdech, zaokrąglonym ruchem przesuń dłonie w przód. Wydech, Lao Gong w przód i za małym palcem podążając zamykaj dłonie w pięści, delikatnie z wydechem odpuszczaj. Wdech, przesuń ręce pod pachy i z wydechem podnoś ciało do góry. Powtarzamy. Wdech, wydech, ściągaj dłonie w dół. Wdech, zaokrąglaj łokcie, nadgarstki, palce. Wydech, za małym palcem podążając twórz pajęczą sieć. Zamknij dłonie i z wydechem odpuszczaj. Wdech, podnieś ciało do góry. Kolejna seria. Wdech, z wydechem w dół. Zagarniaj. Tutaj możesz zejść głębiej w kła. Zamykaj pajęczą sieć, nową energię w dłonie i z wydechem odpuszczaj, oczyszczaj. Wdech, unieś ciało do góry. Ułóż dłonie wnętrzem w stronę dolnego dantien. Pielęgnuj swoje chi. Powiedz sobie wewnętrznie: jestem w chi i chi jest we mnie. Jestem centrum wszechświata. Cała energia wszechświata jest wewnątrz mnie i na zewnątrz mnie. Jestem w chi i chi jest we mnie. Poczuj, że każda komórka twojego ciała jest jak gąbka wrzucona do ciepłej wody. Nasiąka.
Wdech. Unieś ręce na wysokość ramion. Poczuj równowagę horyzontu. Z wydechem sięgnij do Matki Ziemi i Ojca Nieba. I te obie zbalansowane energie ułóż na meridianie płuc. Powiedz do swojego ciała: kocham Ciebie. Z wydechem oddaj wszystko, co ciąży i z wdechem sięgaj do gwiazdy duszy. Opadaj wszystkimi kolorami tęczy i połącz stopy, wracając do pustki, jedności. Podziękuj swojemu ciału.
Jesteśmy po praktyce. Mam nadzieję, że była dla Ciebie przyjemna i ciekawa. <laughs> Jest to bardzo ciekawe, przyjemne doświadczenie, które również rozluźnia plecy, rozluźnia biodra i uruchamia nadgarstki, przez które przepływa m.in. meridian płuc i jelita grubego. Tę praktykę możesz wykonywać w różnym poziomie zaawansowania fizycznego. Może to być delikatne kła, albo głębsze kła, albo bardzo głębokie kła. Zobaczysz, która będzie dla Ciebie pasować. Nie ma znaczenia dla Twojego zdrowia i dla Twojego procesu transformacji, który będzie się dział dzięki praktyce qigong. Nie ma znaczenia to, jak głęboko schodzisz w tej pozycji w kła, czyli jak głęboko kucasz. Ma znaczenie to, jak delikatnie, jak subtelnie, jak płynnie, jak lekko, z jaką lekkością jesteś w stanie zrobić to ćwiczenie i robisz to ćwiczenie. I z jaką miłością do siebie, zaufaniem do swojego ciała i rozumieniem swojego ciała. Życzę Tobie przyjemnej praktyki. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat ćwiczeń qigong i poćwiczyć ze mną trochę dłużej, zapraszam Cię do udziału w moich kursach i warsztatach, które prowadzę online. A tymczasem do zobaczenia na kolejnym wideo, które już niebawem pojawi się na moim kanale Kalyanii Yoga and Qigong. Życzę Tobie promiennego zdrowia i dużo dobrego chi.